Hej, witajcie w filmie o własnościach potęg. To, co dzisiaj będziemy robić, to spróbujemy sobie wykazać wszystkie własności, jakie mają potęgi w taki dosyć logiczny sposób, żebyście nie musieli tylko wykuć tych własności, ale też żebyście wiedzieli, dlaczego, dlaczego tak jest. Zaczniemy sobie może od tak zwanych <laughs> aksjomatów, czyli takich rzeczy, które jakby ustalamy na początku, że wiemy, że one są prawdziwe i, i na nich będziemy budować dalsze nasze rozważania. Czyli przede wszystkim wiemy to, że x, po prostu jakby zapis jako x, to jest dokładnie to samo, co x do potęgi pierwszej. To jest taka podstawa, która się nam pewnie jakoś przyda. Następną rzeczą byłoby to, że x razy x to jest inaczej x do kwadratu. I zobaczmy, gdzie to nas wszystko zaprowadzi. Dobra, skoro x razy x to jest x kwadrat, no to x razy x razy x to pewnie będzie x do trzeciej, tak? Ok, ale co jakbyśmy mieli na przykład x kwadrat razy x do trzeciej? Wtedy jak to mamy obliczyć? Um, to, co możemy zrobić, to to, rozbić tą, tą x, ten x kwadrat na dwa x. Tak, że tutaj mamy x kwadrat. Wiemy to z tej własności tutaj. I pomnożyć to przez x do trzeciej. A wiemy, że x do trzeciej to jest x razy x razy x. Czyli to jest, tu mamy x do trzeciej. No i jeśli tak już to sobie rozbijemy, no to możemy zauważyć, że tych xów jest w sumie pięć, więc możemy je wszystkie ze sobą zsumować, podobnie jak tutaj to jest zrobione i tutaj. I wyjdzie nam w ten sposób x do potęgi piątej. I teraz co tutaj warto zauważyć, jest następujące, że tych xów były dwa, tych xów były trzy, więc wyszło pięć. I widzimy, że tutaj jest też ta dwójka i trójka. Że tak naprawdę nie musieliśmy tego wszystkiego tutaj rozpisywać, tylko widzimy, że mamy x, że mamy dwa dodać trzy i że to jest równe pięć. Z tego wynika nasz pierwszy aksjomat, na którym się, nasze pierwsze, nasza pierwsza własność, na której się będziemy opierać. I to jest taka, że dowolna liczba do potęgi a razy ta sama liczba do potęgi b to jest inaczej nic innego jak x a plus b, do potęgi a plus b. Tak jak tutaj jest na przykład dwa plus trzy.
No i to może być nasz pierwsza, pierwsza nasza własność. Mm. Mamy mnożenie, więc spróbujmy sobie dokładnie taki sam przykład zrobić z x-em, z, mamy mnożenie, więc spróbujmy z dzieleniem. Do czego nas to doprowadzi? Weźmy sobie z powrotem niebieski. No i tak. X razy x razy x. Dajmy na to, że mamy x do trzeciej w liczniku i mamy podzielić, czyli tak naprawdę kreska ułamkowa, podzielić na x razy x, czyli na to x kwadrat. Albo wiecie co, ja to tutaj dopiszę lepiej. Tak, przez x kwadrat. No to jeśli wszystkie czynniki w liczniku i w mianowniku się mnożą, są mnożone, no to możemy je poskracać. Innymi słowy, to z tym się skróci, to z tym się skróci, ten x z tym x, ten x z tym x i zostanie nam jeden x, czyli x do potęgi pierwszej. No i wprawne oko widzi tutaj już analogię do poprzedniego, poprzedniej własności, poprzedniego przykładu, że mieliśmy taką sytuację, że mieliśmy trójkę, dwójkę tutaj w, w potęgach i wyszła nam jedynka. No i to jest nic innego jak odejmowanie. Skoro u góry mamy trzy x, na dole mamy dwa x i tak naprawdę odejmu- u góry odejmujemy tyle x'ów, ile było na dole. Czyli górne odjąć dolne, czyli trzy x odjąć dwa x to jest jeden. Wynika z tego tyle, że jak mamy x do potęgi a razy ta sama liczba, czyli też x do potęgi b, nie razy, nie razy, jak mamy podzielić, to wychodzi z tego x do potęgi a minus b. Spoko. Możemy iść dalej. Um, co, ale co by było na przykład, jakbyśmy mieli x kwadrat przez x kwadrat? Tak? No to co? Wtedy mamy x razy x przez x razy x. Wiemy, że się skracają, czy tam odejmują te, czyli tu wychodzą, one się skracają, oczywiście góra z dołem się skraca tu i tu. I wiemy, że się odejmuje, czyli dwa odjąć dwa, no to to jest zero, czyli mamy x do potęgi zerowej. Albo wiecie co, zapiszmy to w ten sposób, że to, ta lewa strona będzie x, inaczej x do zerowej, no bo dwa odjąć dwa to jest zero, zgodnie z tą własnością drugą. Natomiast tutaj, jak się wszystko skróci z jednej strony, wszystko z drugiej, to wychodzi nam jeden. I to jest kolejna własność, którą możemy zapisać, czyli dowolna liczba do potęgi zero jest równa jeden. Tak jakbyśmy mieli na przykład, um, no nie wiem, trzy do drugiej przez trzy do drugiej. No to trzy razy trzy przez trzy razy trzy. Trójka z trójką się skraca, zostaje jeden, jeden. Tu też trójka z trójką się skracają, zostają jedynki. jeden razy jeden to jest jeden, czyli wychodzi jeden przez jeden, czyli po prostu jeden. I mamy kolejną um, własność, czyli że x do potęgi zero jest równe jeden. Mm. Możemy też w drugą stronę zauważyć, że zero podniesione do dowolnej potęgi, to jest a tutaj, jest równe zero. No bo nieważne, czy zrobimy zero razy zero, to będzie zero, czy zrobimy zero razy zero razy zero, to dalej ciągle będzie zero. To kolejna rzecz, którą warto zauważyć. I istotnymi, drobnymi wyjątkami, które tak tylko zapiszę z boku, bo rzadko się to pojawia, jest taka, że ona dotyczy tych dwóch własności. Bo tu i tu moglibyśmy w teorii podstawić zero, ale wtedy wyszłoby zero do potęgi zerowej. Ale to nie jest ani zero, ani jeden, bo wygląda, jakby to miało spełniać albo to, albo to, tak? No bo jak pod x podstawimy zero, to mamy zero do zerowej, czyli jeden, a tu jak pod a podstawimy zero, to to mamy zero do zerowej, czyli zero. No coś nie pasuje. W matematyce zero do potęgi zerowej określa się jako, um, że nie ma to wartości, czyli że to jest liczba nieokreślona. I możemy to zapisać. Liczba nieokreślona. To jest coś takiego jak dzielenie przez zero, co nie? Że na przykład pięć przez zero to też jest liczba nieokreślona, nie? Dokładnie to samo. Nie możemy, nie możemy po prostu takiej operacji wykonać jak zero do potęgi zerowej. Ok. Mamy takie własności, że jak mnożymy, od, mnożymy potęgi o takich samych podstawach, czyli tych x-ach, to wykładniki, czyli a i b dodajemy. Jak dzielimy, no to wykładniki odejmujemy. X do zera to jest zawsze jeden, poza zerem. I zero do potęgi a też jest zawsze zero. Jest zero. Poza a równym zero, no bo to też wtedy jest liczba nieokreślona. Dobra, chodźmy dalej. Um, chodźmy dalej, chodźmy dalej, weźmy niebieski i przejedźmy trochę niżej. Hmm. Co w przypadku, jak mamy a do potęgi, albo nie, no już trzymajmy się tego x, trzymajmy się tego x. X do potęgi drugiej w nawiasie do potęgi trzeciej.
Możemy to sobie rozpisać. Skoro ten cały x kwadrat jest do potęgi trzeciej, to możemy to zapisać jako x kwadrat razy x kwadrat razy x kwadrat. No i to już powinno wam świtać, bo zauważcie tutaj, to występuje trzy razy, dokładnie tak jak ta trójka, i mamy dwójki, dwa plus dwa plus dwa. To jest inaczej x do szóstej. To już też można obliczyć za pomocą tego, o, x do a razy x do b, tak? Najpierw to z tym, to dwa plus dwa to jest cztery i potem jeszcze cztery plus dwa to jest sześć. No dobra, ale jaki jest z tego wniosek? Jaki jest z tego wniosek? Wniosek jest z tego taki, że jeśli mamy x do potęgi jakiejś, dajmy na to m, i to jest podnoszone do potęgi n, to tak naprawdę mamy x do potęgi m razy n. Czyli tak jak tutaj było x do drugiej w nawiasie do trzeciej, to jest dwa razy trzy, czyli po prostu sześć. Czyli nie musicie nawet tego rozpisywać, tylko po prostu wiecie, że te dwie liczby można ze sobą wymnożyć, kiedy jest nawias. I to jest kolejna własność, którą możemy sobie tutaj oj, możemy sobie zapisać. Własność piąta. Potęga podnoszona do potęgi to jest inaczej iloczyn, czyli mnożenie tych dwóch potęg. Fajnie. To, co jest tu ważne, to to, że te potęgi muszą być w nawiasie, bo w przypadku jakbyśmy mieli x do m do n, tak, taki zapis, to w zasadzie nie wiemy, czy to n, które jest tutaj, tyczy się, że to jest w taki sposób zapisane, czy może to jest w taki sposób zapisane, że to jest x do potęgi m do n tej. A to są dwie różne liczby i możemy to pokazać w tym momencie. Na przykład dwa, dobra, na przykład x do potęgi drugiej do trzeciej w ten sposób, a x do drugiej do trzeciej w ten sposób. W ten sposób to już wiemy, że to będzie x do szóstej, no bo dwa razy trzy, bo jest ten nawias to z tego wzoru, który tutaj wyznaczyliśmy, to jest x do szóstej. A w tym przypadku dwa do potęgi trzeciej to jest osiem, czyli to byłoby x do ósmej. Czyli to sobie, to sobie nie jest równe jedno drugiemu. Dobra, mamy takie własności. Um, możemy iść dalej.
Teraz trochę pójdziemy w drugą stronę i spróbujemy zrobić coś takiego. Co jeśli mamy a do potęgi n razy b do potęgi n? Czyli teraz widzimy, że podstawy mamy różne. No i zawsze możemy sobie pod to podstawić jakieś liczby, żeby, żeby złapać tego lepsze rozumienie. Czyli dajmy na przykład dwa do potęgi czwartej razy trzy do potęgi czwartej. Jak to możemy inaczej rozpisać? No to to jest dwa razy dwa razy dwa razy dwa. Po co tą czwórkę dałem? Razy trzy, razy trzy, razy trzy, razy trzy. Widzimy, że e, no, trochę tego jest, ale możemy zauważyć, że możemy też poparować te liczby, czyli tą dwójkę dać z tą trójką, tą dwójkę wymnożyć z tą trójką, tą dwójkę z tą, no i tą z tą. Po prostu każdą kolejną z każdą kolejną. I co wtedy wychodzi? dwa razy trzy to jest sześć, czyli mamy sześć razy sześć razy sześć razy sześć. A to jest nic innego jak sześć do potęgi czwartej. Czyli zauważmy, co tutaj zostało takie same, a została ta podstawa, znaczy ta potęga, czwórka. Ona jest tutaj taka sama. Więc wydaje się, że a do n razy b do n to jest po prostu a razy b w nawiasie do potęgi n. I to jest nasza kolejna własność. Szósta. A do n razy b do n to jest a razy b i wszystko razem do potęgi n. Analogicznie moglibyśmy postąpić z dzieleniem. Czyli jakbyśmy mieli dwa do czwartej podzielić na trzy do czwartej, no to mamy dwa razy dwa razy dwa razy dwa. Um, wiecie co, tylko dzielenie lepiej zapisać, um, dzielenie lepiej zapisać jako kreskę ułamkową, więc tutaj damy w ten sposób. To się równa. No i czemu to się równa? Możemy to teraz poprzecinać te ułamki w ten sposób, czyli mamy dwie trzecie razy dwie trzecie razy dwie trzecie. Dobra, zapiszę. Razy dwie trzecie razy dwie trzecie i jeszcze razy dwie trzecie. I ile mamy takich dwóch trzecich? No cztery, dokładnie, tyle samo co, co wcześniej. Czyli znowu widzicie tutaj ta czwórka, ona zostaje. A dzielenie to tak jakbyśmy tylko te podstawy, tylko te liczby w środku podzielili ze sobą.
Innymi słowy, i to zapiszę już tutaj, a do n tej podzielić na b do n tej to nic innego jak a przez b do potęgi n tej. Czyli jeśli mamy takie same potęgi, to to, co jest w środku, możemy podzielić albo pomnożyć, w zależności jaki jest znak pomiędzy nimi. Ok. Mm. Mamy siedem zależności, więc lecimy dalej. Następną zależnością jest taka, że a do potęgi minus pierwszej, i to jest pierwszy raz, kiedy wchodzą tu potęgi ujemne, jest to jeden przez a. Po prostu. I to w sumie też jest warte zapisania, że jak podnosimy coś do potęgi ujemnej, no to odwracamy tą liczbę. Innymi słowy wychodzi jeden przez a. Wychodzi jeden przez a. Tak. Ale co by było w sytuacji, jakbyśmy mieli na przykład a do minus piątej? Bo to jest, no jakby nie patrzeć, inna liczba. I co? Minusa wyciągamy, ale co z tą piątką wtedy? No i możemy w tym momencie zauważyć, że w związku możemy wykorzystać tą własność, która jest tutaj. Czyli rozdzielić tą minus piątkę, która jest tutaj jakby, jakby to było, to, to by, to by było minus pięć, ta liczba, Roz, rozdzielić na jakieś dwie osobne liczby, na przykład na minus jeden i pięć. No bo na takie dwie liczby, które po wymnożeniu dadzą nam minus piątkę. Czyli spróbujmy to zrobić teraz. Czyli to jest inaczej a do minus pierwszej w nawiasie do piątej, bo w drugą stronę byśmy mogli zrobić, że minus jeden razy pięć to jest z powrotem minus pięć. I ile to jest? Wiemy, że a do minus pierwszej to jest po prostu um, to jest po prostu jeden przez a. I to wszystko potem musi być podniesione do piątej. A skoro u góry jest jedynka, to możemy to uprościć do jeden przez a do piątej. Innymi słowy, a do minus piątej możemy zapisać jako taką własność. A do minus n to jest jeden przez a do n. Możemy też uogólnienie zrobić tej, tego, że jeśli mamy a do potęgi, nie a, nie a, jakiś ułamek, czyli jakiś coś w stylu a przez b, to wtedy, yy, aha, i to jest do potęgi minus pierwszej, Albo dobra, do minus drugiej. Dajmy to ogólnie, do minus x, ok? Spokojnie, sorry. A przez b do minus x. To jest nic innego jak odwrócenie tego, um, odwrócenie tego ułamka góra z dołem, czyli to jest b przez a, ale do potęgi x. I ten, ta potęga x będzie się liczyła i góry, i dołu, czyli to będzie to samo co b do x przez a do x, jakbyście chcieli to obliczać. Ok. Dodatnie liczby mamy załatwione. Ujemne liczby też mamy załatwione, potęgi. A co by było w sytuacji, jakbyśmy mieli a do jakiegoś ułamka, na przykład do jednej drugiej? To by było nic innego jak pierwiastek z a. Ok, ale, ale jak to pierwiastek? Czemu? Czemu jedna druga? Dobra, ale jakbyśmy mieli a do jednej trzeciej, to byłby to wtedy pierwiastek trzeciego stopnia z a. I możemy to wszystko e, uogólnić jak najbardziej i zapisać to w taki sposób, że x do potęgi, um, i teraz użyjmy różnych kolorów, x do potęgi m przez, e, tylko tutaj jeszcze dopiszę, o tak będzie łatwiej mi zapisać to wszystko. M przez, M przez n to jest nic innego jak pierwiastek n-tego stopnia, czyli tego, co jest w mianowniku w tej potędze tutaj u góry u x, na x, a ten x w środku byłby do potęgi m. I, i możemy to zapisać po prostu jako wzór, nam tutaj u góry, w taki sposób, że a do potęgi m przez n to jest pierwiastek n-tego stopnia z a do m. I to są wszystkie nasze własności. Czyli jak mnożymy takie same podstawy, to wykładniki dodajemy. Kiedy, mnoży, kiedy dzielimy takie potęgi o takich samych podstawach, to wykładniki możemy odjąć. Zawsze x do zerowej jest równe jeden, chyba że x jest zero, to wtedy mamy zero do zerowej, czyli to jest liczba nieokreślona, tak nie może być. zero do potęgi a zawsze jest równe zero, tylko a nie może być. O, i to dobre. Drobna, drobna tutaj anegdota, rzecz.
Popatrzmy na to i popatrzmy na przykład, no po prostu na to. Co by było w takim razie, jakbyśmy mieli zero do minus pierwszej? Co wtedy by się zadziało? Mamy potęgę ujemną, więc spróbujmy z tego wzoru zrobić coś z tym. Czyli to będzie ta liczba, jak jest do minus pierwszej, to to jest jeden przez tą liczbę. Czyli to jest ok, robimy sobie jeden przez tą liczbę, da, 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 jeden przez zero. A jak wiemy, przez zero nie można dzielić, więc tak naprawdę zero może być podnoszone tylko do dodatnich potęg. Nie może być ujemna, bo za każdym razem jak będzie ujemna, to będziemy mieli dzielenie przez zero. Czyli tu możemy tak naprawdę dopisać, że w tym wypadku x jest różny od zera, no bo ujemną liczbę możemy podnieść do potęgi zero, ale tylko zero nie można do zerowej. A tutaj, w tym drugim przypadku, zero może być podnoszone tylko do dodatnich potęg. Czyli a musi być większa od zera. Ok. Dalej, następna własność. X do potęgi m tej w nawiasie do potęgi n tej to jest tak, jakbyśmy wymnożyli te dwie potęgi ze sobą. Tak? Tutaj to było, że x do drugiej trzy razy zapisujemy, no to dwa plus dwa plus dwa, to się dzieje trzy razy, więc dwa razy trzy to sześć. Jak potęgi w nawiasie, to potęgi możemy ze sobą wymnożyć. I tyle. Jeśli mamy takie same wykładniki, czyli to, co jest u góry, mnożymy ze sobą, to podstawy możemy ze sobą wymnożyć. A wykładnik zostaje taki sam. Jeśli wykładniki są takie same, a podstawy są różne i dzielimy, to możemy też te podstawy podzielić po prostu. A do minus pierwszej to jest zawsze jeden przez a, czyli odwracamy jakby górę z dołem, bo to a, bo a możemy inaczej zapisać jako a dzielone przez jeden. No i wtedy jak to podniesie się do minus pierwszej, a przez jeden do minus pierwszej, no to odwracamy górę z dołem, no to to jeden przez jeden przez a. To jest tu do ósmego. Dziewiąte. A do minus n tej to jest jeden przez a do n tej. No bo ta potęga zostaje. Tak naprawdę ta potęga też się tu znajduje przy jedynce, że to jest jeden do potęgi n tej, no ale jeden do dowolnej potęgi, no to to jest dalej, dalej jeden. Więc można to zmazać. Albo zostawmy. <laughs> Jak mamy ułamek do ujemnej potęgi, no to to jest bardzo podobnie jak w tym poprzednim. Też odwracamy, to jest przypadek ogólny, odwracamy, czyli zamiast a przez b mamy b przez a, ale widzicie, ten minus już ucieka u góry, znika. A przez b do potęgi minus x to jest b przez a do potęgi x. No i czyli możemy osobno te x ze sobą, te potęgi obliczać i u góry, i na dole. No i ostatnie, a do potęgi m przez n to jest inaczej pierwiastek n tego stopnia, czyli ta n idzie, mianownik idzie na pierwiastek, a m idzie pod. Ok, może ładniej nawet będzie jak w tę stronę, że ten górny idzie do środka, M K idzie do środka, a dolny idzie na pierwiastek. Ok, no i to w sumie tyle. Tak działają własności potęg.